Tak, dzień dobry. Ja Wisła, ja Wisła, odraz głośny. Na moim kanale YouTube. Muszę się podzielić z wami impresjami. Dobrymi i złymi. Słychać mnie raczej na pewno. Pytanie, czy się utrzyma. Jak to się nazywa? To tak, czy się utrzyma. Nie wiem, czy jesteście, czy nie jesteście. Okulary muszę mieć do jazdy. Ale tak, żeby czytać konkretnie te komentarze, to mi raczej się nie uda. Panie Dziejku, chyba że pod słońce będę jechał. Dobra, jedziemy. Czekaj, się tu trzeba poprawić. Okej. Więc takie mieszane miałem uczucia, jak nagrywałem wczoraj tego live'a o tym islamie, bo co mnie to kurwa obchodzi, nie? <laughs> Co mnie to gryzie, nie? Jak ja w ogóle nie w tym kierunku, nie? Ja w ogóle, mnie to nie obchodzi, mnie tutaj obchodzi tylko, jak można. Okej. Okay. Jak można stąd spierdolić, nie? Teraz nie wiem, co on chce. Okej, ja pojadę po prostu tak. Sobie robi, co mu się podoba. To była ona, nie? Dzień dobry. Słuchajcie, więc tak, live u mnie na kanale, bo jednak jest oglądalność później, dzięki jakimś pewnym algorytmom, to jest, oglądają to tam paręset ludzi, to jest dobre, dobrze dla promocji mojego kanału. Zapraszam do subskrypcji, bardzo proszę, do subskrypcji. Jakbyście coś chcieli tutaj skomentować, to możecie. Jeżeli możecie, to możecie to jakoś tam podzielić na grupach, tam, nie wiem, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek, to już od Was zależy, bo ja nie wiem, jak się tutaj też podzielę, ale to Wy może wpadniecie na jakiś pomysł, gdzie można tego live'a rozpowszechnić. Na pewno można na przykład rozpowszechnić tego posta, który zrobiłem o tym live'ie na Facebooku i to by już dało nam możliwość ku temu, żeby, że tak powiem, tutaj się znalazło trochę więcej ludzi. Bardzo ciekawe rzeczy się wydarzyły w komentarzach. Czytałem komentarze z ostatniego live'a, który był na Facebooku i to mnie bardzo ucieszyło, bo mam tutaj teraz towarzyszy, którzy widzą rzeczy bardzo podobnie jak ja. To mnie po prostu super bawi, nie? I fantastycznie ktoś napisał, że wie, albo że <laughs> widziała, oglądała to, że teraz ten baron Trump to jest syn, Melania Trump to jest po prostu chirurgicznie zmienione wcielenie księżniczki Diany, a baron Trump jest synem Trumpa i o tym to ja też już wspominałem, bo ja widziałem ten live na ten temat, też ten live porównawczy tych dwóch kobiet. Ja przedtem byłem przekonany, że Melania Trump to facet, nie? Ale może to i jest ta księżniczka Diana. Trzeba by było to rozpatrzyć do końca. Fakt jest taki, że to w ogóle mnie nie dziwi, że tam ta rodzina, te wszystkie rody wspólnie razem, to bardzo wszystko mocno się trzyma jednej kupy i w ogóle nie jest to dla mnie dziwne, jakby tak było. Myślę, że tak jest, nie? Oni po prostu tam sobie z nami w chuja lecą w pełnym zakresie. Wczoraj o tym islamie zrobiłem ten film na prośbę, tak muszę powiedzieć, a zastanawiam się w ogóle, na chuj takie coś robić, nie? Się cofać w czasie, nie? No bo te wszystkie religie, po pierwsze, że wszyscy ci, którzy tak jakby myślą Biblia, czy tam, czy Stary Testament, się jakby znikąd, nie? I te religie jakby powstały z nicości, tak? Tak jakby to był wielki wybuch, taki Big Bang, nie? Jak to oni tam opowiadają o ewolucji, że ewolucja się zdarzyła, pojawiły się, wybuch się powstał i potem się powstał świat, a potem powstały, że tak powiem, powstał się z wielkiego nigat, czy kula ziemska, tak jak oni mówią, a potem ludzie. To jest mniej więcej ta sama bzdura jak to, że te książki, te trzy instrukcje obsługi, Koran, Biblia i ten judajski Stary Testament, Tora czy Talmud, że one powstały, ups, muszę uważać, że one powstały w wakuum, tak, że one w wakuum powstały. Oczywiście, że nie powstały w wakuum i to trzeba badać, skąd to wszystko się bierze, nie? Czy to nie jest copy-paste, czy to nie jest jakieś ściągnięte gówno, nie? I dlatego to jest na 100% prawda, albo przynajmniej jest duże prawdopodobieństwo, że jak ci tam się kręcą naokoło tego czarnego skrzynki, naokoło w mece, nie? To wtedy taki vortex aż energii wchodzi do góry, się kreuje i z tego pożytek ma szatan, nie? <laughs> Taka prawda. Ale co mi kurwa do tego, nie? Co mi do tego? Na razie ja nie mam nic wspólnego z tymi muzułmanami. Miałem wspólnego trochę w Londynie, bo widziałem tam rzeczywiście, byłem świadkiem konkretnych wydarzeń, jak oni tymi przekonywali ludzie do tego, że oni mają rację. Tego, no, nasza.
Ale mnie to tak do końca nie interesuje. Mnie interesuje bardziej to, bardziej mnie to interesuje, że na przykład ten gościu, ten the fittest flat earther, najbardziej sprawny ten płaskoziemiec, w końcu zaczął gadać, używając noży, to się wydaje, jeszcze bardziej rozsądnie niż dotychczas. Bo przedtem to było tylko z punktu widzenia czysto duchowo-biblijnego, że oni okłamują nas na temat kształtu Ziemi, bo oni chcą Boga. No i teraz weź tu gadaj o tym. Weź jakieś konkrety, uchwyć, o co chodzi, jakiego Boga, co, kto i po co. W końcu skumał bazę i zaczął mówić, że to sensowne byłoby wtedy tylko mówić o tej ziemi kulistej, czyli o tych bzdurach, które też tam w tym islamie też wierzą, <laughs> pierdołach, mówić tylko wtedy, jeżeli coś ma się do ukrycia, tak? Więc zaczął opowiadać o tych innych kontynentach i pokazywał mapy, między innymi moją, tak? Tą mapę, którą ja używam jako mapę orientacyjną, która ma służyć ku temu po prostu, żeby zmotywować ludzi do tego, żeby się wybrać na ten kontynent, żeby ten kontynent wcale nie, ach tam zresztą kogo to obchodzi, czy to z uwagi na to, że się ucieka, czy z uwagi na to, że się chce coś odkryć nowego. To może dla kogoś iksińskiego być ważne, ale tak ogólnie to nie jest ważne, ważne, żeby to zrobić, tak? Bo tutaj, tylko to jest tylko porównanie trochę gorszego z jeszcze gorszym, tak? Macie ten islam, oni będą udawali świętych, nie? Oni udawali, on tu, dobrze, tam zapakują te baby w czarne suknie tam w tych, jak to się nazywa, w tych ich meczetach, w kurniku one tam siedzą zapakowane i tak rządzą, nie? Wiadomo, jak zawsze, kobiety zawsze rządzą. Rządzą tymi facetami, ale na zewnątrz wygląda, że inaczej. W kurniku je tam zapakują, potem mają te swoje tam <laughs> reguły o tym ukamieniowaniu, może tego się tak za bardzo już teraz nie wszędzie praktykuje, no ale jak jesteście nie tej samej wiary i pojedziecie do Dubaju, to szybko znajdziecie się w areszcie, nawet jak wypadek sporządzicie, bo to będzie domniemanie, że to wy jesteście winni. Bo przecież Allah by nie dopuścił, żeby wierny zrobił to w pierwszym przypadku. Ale <clears throat> nie chcę mi się powtarzać, bo to może są też częściowo takie pierdoły, tylko ja zauważyłem, że jeżeli chodzi o morderstwa i zabójstwa, nie, to judaizm to robi systematycznie, tak? On to robi, Żydzi to robią na przykład poprzez bombardowania tych dzielnic w Gazie. A u tych to bardziej indywidualizacja następuje. U islamistów jest tak, że on przyjdzie do ciebie i gdzieś na ulicy za nim z ukrycia wyciągnie nóż i cię zadźga. <laughs> Jedni to robią na szeroką skalę, a drudzy u siebie mają to gdzieś tam wpisane, że tak wolno, że to jest przyzwolenie na to, ale w takiej kwestii indywidualnej. Dlatego tak u islamistów będzie 1 na 1, a u Żydów będzie po prostu masowo. <laughs> Oni tam komunizm wymyślili, to oni masowo mordują, a islamiści lubią się, bo oni muszą też zginąć w tym wypadku, nie? Bo wtedy dzięki temu te <laughs> obiecane coś mają po śmierci, to oni jeszcze lubią same własne życie do tego poświęcić. Specjalnie tak obrysowuję. Czy ja dobrze jadę? Mam cel jakiś, nie? Nie wiem, czy dobrze robię, że jadę teraz, dziś. Nieważne. Muszę do nurkowania sprawy załatwić. Więc tu jest teraz stop, a jak jeżeli jesteś chrześcijaninem, to może jesteś trochę w lepszej sytuacji, bo tak od razu cię nie zabiją, chociaż jak się pomyśli o tych wojnach tych katolików z protestantami, 30-letniej wojnie, o tych wszystkich układach, których oni mieli, też w imię tych, to nie jest wcale lepiej, ale spróbuj nie wierzyć na przykład do końca, albo myśleć, że spróbuj się dojść do jakiegoś przekonania, albo przynajmniej wątpliwości, że Jezus może nie był, że nie było go, że nie żył. No to jesteś kurwa potępiony, nie? To oznacza, co oni trąbią, kurwa, ludzie. Weźcie się wyluzujcie, ja to mogę sobie jeździć jak mi się chce, wolno czy nie wolno. <clears throat> Więc agnostykiem jesteś wierzący, ale myślisz, że masz iskrę Boga w sobie z jakiejś tam okoliczności, bo się dowiedziałeś, przeczytałeś. I teraz jest pytanie dla ciebie, czy jaki odgrywał rolę ten Mesjasz, nie? Czy to nie jest jakaś pułapka żydowska, jakaś tanie sprzedana religia spółki z Walmartu żydowskiej po to, żeby się goje dali na coś złapać. No i ty zaczynasz myśleć, że tak może być, nie? Że to tak może być. To jesteś kurwa potępiony, nie? <laughs> Bo piekło cię dogoni i cię kurwa diabeł rozpierdoli. I to tylko w tych wszystkich abrahamowych religiach. O kurde, ja chyba jestem jednak źle wyjechałem. Źle. Czy jadę dalej? Jadę dalej i wyjedzie, to jeszcze następny zjazd weźmiemy. Więc gdzie nie spojrzysz, kurwa, to musisz się albo podporządkować, na kolana się rzucić, albo się musisz <clears throat> podporządkować. Musisz, kurwa, hierarchii dać. Musisz dać hierarchii pojechać po tobie. Musisz się słuchać. Jak się nie posłuchasz, nie będziesz się do Meki tam jeździł, Saturna i wyznawał szatana tam, albo ops i kręcił naokoło skrzynki, to może się coś wydarzyć, a my nie chcemy wypadków, tak? No, akurat mamy korek, to będziemy mieli szansę naprawić to. Sekundę. <laughs> Tak, wszystkie te sprzęty, kurwa, lotnicze tutaj. Tragedia, nie? <laughs> Okej. Czyli jak gdzie nie spojrzysz, to jesteś potępiony, jak nie zrobisz tak, jak ci kurwa z góry napiszą, nie? Więc w efekcie taką własną indywidualną duchowość wykreować wśród tych kurwa trzech, nie tylko trzech, bo hinduizm, buddyzm to samo, tylko nie będę się tym zajmował, bo mam w dupie, nie? Ja chcę ten kontynent znaleźć, nie? Ja myślę, że oni nas tutaj wsadzili do najbardziej chujowego miejsca. I on to mówi. W końcu się kurwa ten flat earth, największy ten płaskoziemiec, najbardziej sprawny płaskoziemiec, on o sobie mówi, zaczął on o tym opowiadać, że tam, że te wszystkie inne kontynenty, one tam się wibruje na wyższych wibracjach, bo to centrum to jest taki dla outcastów, nie? Dla tych najgorszych. Nie? <laughs> My tu najgorsi. Razem z kurwa z tymi upadłymi aniołami, czyli z tą całą tą ekipą tych największych popaprańców, którzy nam tutaj też zafarbowali, odpowiednio przedstawili odpowiednio też te religie, powpisywali tam różne te wpisy, poprzemieniali, te książki tak poskładali, żeby jedni mieli taką, drudzy taką, trzecią taką i żeby się nawzajem za tych innych bogów rzekomo opisywanych w tych książkach po prostu zabijali. Nie? No fajnie, teraz znowu nie wiem, gdzie jestem. Przestań na mnie trąbić, chłopie. Kurwa, bo jak ja na ciebie trąbnę, ja mam tam broń, w razie jakby islamista jakiś na mnie przyszedł, bo nagrałem wczoraj to, wczoraj nagrałem to o tych islamie, ale nie będę go długo trzymał, bo ja nie mam ochoty chodzić, kurwa, pod bronią cały dzień, żeby się mnie ktoś, kurwa, nie dźgnął, kurwa, nożem, nie? Więc gdzieś tak z 2 tygodnie zostawię, a potem w pizdu pojadę tylko no, w prywatny ten, do prywatnych wideo zostawię, bo wiecie, w życiu się trzeba ustawiać, a ponieważ my żyjemy tutaj w Sedesie, czyli w imperium szatana, to się kurwa jakoś trzeba udawać. Nie możesz powiedzieć na przykład otwarcie, <laughs> że ty kurwa myślisz, że oni jadą do tej Meki i kurwa tam Saturna wyznają, szatana, nie? I że tam jak vortex ten energii idzie do góry, jak oni tam 50 tysięcy się zebrają, to dopiero kurwa szatan ma dobrze, nie? I że wtedy się dopiero krew leje w różnych miejscach świata, nie? Nie możesz tego otwarcie powiedzieć. <clears throat> <clears throat> Bo cię mogą dźgnąć, a tym bardziej jakbyś chciał kiedyś mieszkać w jakimś tamtym kraju, to musisz udawać, musisz być, jakby to powiedzieć, owcą w wilczym futrze. Nie, na odwrót. Wilczym owczym futrze. O kurde. Muszę być uważać, muszę jechać. <laughs> Okej. <clears throat> Dlatego zajmowanie się tymi rzeczami jest ciężkie i nie jest w ogóle przyjemne. Ja po prostu swoją decyzję, ja wiem, że tak jest, że to wszystko jest strasznie ciężki kawałek, kurwa, pseudo rzeczywistości nam tutaj podali i to wszystko jest tylko po to, żeby jak najbardziej to wszystko zagmatwać, tak żeby tak do końca nie było wiadomo, o co chodzi. I bardzo trudno dokopać się do tego, do tej prawdy, no ale niestety tak musiałem powiedzieć, prawdę musiałem powiedzieć, że islam to jest jeden z najgorszych tych gówien, które <laughs> tak można, kurwa, łyknąć <laughs> i, że tak powiem, wyznawać. <laughs> Razem chrześcijaństwo postawia przynajmniej pewien znak zapytania. W chrześcijaństwie jest znak zapytania, nie? Kim był, kurwa, Jezus i czy on rzeczywiście pochodzi z systemu, tak? I co on nam chciał pokazać i czy on żył, nie? To jest zupełnie inny temat, nie? Ale takie pytania Marsa, czy ja dobrze mówię? Czekaj, dobra, jadę na Marsa. Czy on, o kurde, teraz raz w lusterko patrzę, raz nie. Okej, pogadam z wami jeszcze z 5 minut, bo ja nie dojadę tam, dokąd chcę dojechać, jak ja z wami gadam, nie? <laughs> W każdym razie, tak, to trzeba powiedzieć otwarcie, nie? Także raczej nie będę o takich rzeczach robił filmów, bo ja też nie jestem psychoterapeutą i nie potrafię tutaj pewnych rzeczy dla ludzi rozwiązać za nich, <clears throat> bo ja po prostu myślę, że każdy ma swoje tam, my musimy wszyscy kompromisy tutaj na tej ziemi dokonywać. Wszyscy, wszyscy. Chrześcijanie, muzułmanie i Żydzi, wszyscy, bo my kurwa, w naszych fałszywych doktrynach i narracjach i to one częściowo na nas wpływają, one nie są dobre, tak? One nie są, my nie jesteśmy dobrzy do końca, bo my jesteśmy w tym wychowani, więc żeby się tego wyzbyć, to jest bardzo ciężka sprawa, nie? Dlatego co mam? Palcem pokazywać na nich? Choć wiem, że to jest ciężki, kurwa, ciężki kaliber ten islam. Tak samo jak judaizm jest ciężki kaliber. I chrześcijaństwo też na przykład dlatego, już wam mówię, dlaczego się chrześcijaństwo to jest ciężki kaliber, dlatego, że daliśmy sobie przyczepić ten Stary Testament, nie, na przykład. Kurwa, każdy, kto jest przytomny i ma choć trochę zdrowego rozsądku, to by w imię jakby był, że tak powiem, takim czysto Czysto chrześcijański punkt widzenia, powiedzmy Nowy Testament, zmiana ma rację, miłość i wszystko, to powiedział, ja nie chcę tego gówna tam u góry mieć przyczepionego do kurwa, do tego Nowego Testamentu. Ja nie jestem debilem, ja po prostu odcinam się od tego zasranego gówna, nie? Ale nikt tego nie zrobił i to jest wina, nie? <laughs> Po chrześcijańsku grzech, nie? Grzech, że ludzie kurwa nie widzą, że w tym Starym Testamencie to ten opisywany tam ten Bóg ich, to nie może być nic do... A wszyscy się jak modlą? Ojcze nasz. I o kogo chodzi? O tego chuja ze Starego Testamentu. I co się dzieje? Coraz gorzej jest, nie? <laughs> Coraz gorzej. Tylko Hania mówię, tutaj koleżanka z Facebooka do mnie pisze, że jak pomedytujesz wystarczająco, to będziesz myślał, że jest dobrze. To że się można tutaj ustawić, to nie znaczy, że jest kurwa dobrze. Okej, ja nie wiem, gdzie jestem, ale jadę, jest wesoło, z wami jest okej. Więc ja mam inne tematy. Ja teraz będę przygotowywał, kurwa, w końcu się ludzie budzą. Ludzie mu widzą, że ja nie pierdolę głupot, jak ja opowiadam teraz znowu, no to są na Telegramie podpięte. O, tu chyba pojadę, to będzie dobry numer. To mi się wydawało, że to wygląda całkiem nieźle. Tak, to może tutaj nawet trafię tam do tego sklepu. <clears throat> Ups, ups, o. <laughs> Jestem, jestem. Ale musiałbym zrobić z wami teraz podcast, bo nie mam jak chwycić za ten telefon. Słuchajcie, będę kończył, nie? No bo co mam zrobić? Chyba że stanę gdzieś tutaj z boku i to naprawię, nie? Zobaczymy jeszcze kawałek, nie? Sekundę. 5 sekund damy jakoś radę. Jesteście tam w ogóle? Teraz widzicie, pod moim siedzeniem widać, nie? <laughs> A dobra, okej, spokojnie, spokojnie. Czekajcie na mnie. Jestem. Zaparkuję, o tu. Na sekundę zaparkuję. Zrobię takie miganie i zaraz tu przykleimy jeszcze raz. <laughs> Cyrki, kurwa. Czekajcie. No. Coraz lepszy jestem w orientacji, w orientowaniu się w różnych... O. <laughs> Dobre, nie? Kurwa, żeby czołówki kiedyś nie zaliczyć. <clears throat> Ale ja jestem coraz lepszy w tym. Im więcej tych mam rzeczy do koordynowania. Gdzie to spadło teraz? Ten guzik też przyszedł, spadł. To chyba założę teraz to tutaj znowu na ten. A nie lubię, lubię to wolę tam, to fajnie mi się z wami gada. Poczekajcie chwilę. A może tutaj mi się uda jakoś tak. O. Nie, nie, muszę cię chwilę jeszcze poczekać. O, spadło i dokąd to spadło?
Ok, tu jest jakiś kabel. Nie jest, a jest, dobra, wszystko cacy. No, spróbujemy to zrobić tak na dobrze teraz, czekajcie. Okej, dobra. <laughs> 13 osób. Okej, no fajnie. Jestem znowu, żyję jeszcze. Działa, okej. <laughs> Jedziemy dalej. I teraz, ale mam tylko 7 minut, bo potem muszę rzeczywiście <clears throat> zmusić się do tego, żeby pojechać do tego sklepu, to znaczy będę musiał uważać, dokąd jadę. Okej, tutaj wyłączam teraz te. Więc będziemy dociekać wszystko co i jak, ale nie będziemy kurwa kłamali, nie będziemy mówić, że coś jest dobre, jak to jest gówno jakieś, tam z jakiegoś szamba wyciągnięte. Ale będziemy się tak to ładnie wszystko układali, żeby potem, <clears throat> żeby się nie dać wrobić w jakieś tam niepotrzebne kurwa znacki, kłócić się z jakimiś ludźmi, którzy wszyscy mają ten sam ciężar ze sobą noszą, nie? Te wszystkie religijne kurwa jakby się zaklęcia, które na nas ciążą. Islamskie, kurwa, chrześcijańskie, żydowskie, te wszystkie zaklęcia, które nam chrzty, nie chrzty, kurwa. <laughs> Ja cię, kiedy słońce mi w oczy świeci. Bóg słońca, nie? Jezus wschodzi i umiera. 21 jest najkrótszy dzień roku i potem 25 jest zmartwychwstanie. 30, tak, 25 zmartwychwstanie po 23. Dokładnie, to on to liczył. Wczoraj nagrywałem to. No nic, no ale kiedyś w gwiazdy wierzyli to na kopule, które się odzwierciedlały, a my teraz kurwa za to pójdziemy zabijać. <laughs> Taka jest prawda, to jest bardzo mądre. Very clever, very clever. To tylko tutaj w tym sedesie jest możliwe. Okej, nie wiem, co mam więcej mówić. Dobrze mi się jedzie, ale nie widzę, bo <laughs> słońce mi świeci teraz pod ten. Ale jaja, dobry, dobry dzień, jest fajny. Będę teraz mówił więcej o tym wyjeździe do tego Happy, bo się więcej ekipa robi większa, przynajmniej tych youtuberów, którzy zaczynają kumać bazę, że tu kurwa trzeba odkrywać nowe regiony. Trzeba umieć znaleźć nowe regiony. Komu się nie chce, kto chce kurwa kombinować, myśli, że będzie tak fajnie i że teraz Chińczycy, bo to rzeczywiście może być, oni dominują. Jak ktoś chce tutaj dupą swoją grubą, zasiedziałą kurwa zostać i siedzieć, to niech siedzi kurwa. Ale ja jestem ciekaw świata i on opowiadał, ten też ten, który w 1959 został tam zawarty, czy w 50 latach, i po którego zawarciu wszystkie mapy się zmieniły, no bo są przecież normalnie oficjalne mapy płaskiej ziemi z 1892 roku, które można było obejrzeć w encyklopediach wcześniej, ale <clears throat> które pokazują zamknięty ten okręg lodowy. To jest trochę summa summarum dosyć, jakby to powiedzieć, No jedź, jedź, proszę. Trochę martwiące, dlatego że kurwa nie widać tego przejścia w Summergate. Ale jak ja chcę coś pozytywnego zrobić, okej, dalej będzie trzeba jednak grzebać w przeszłości, żeby stwierdzić prawdę, ale tylko po to, w jednym celu, żeby znaleźć, kurde, wyjście, nie? Żeby wiedzieć, jak stąd najlepiej się wyeksmitować i to w tak mądry sposób, żeby to coś na długofalowo dało dla wszystkich tych, którzy się zdecydują, żeby, że tak powiem, opuścić ten sedes, w którym wszystko śmierdzi pieprzoną obłudą i też psychozą, tak? Psychozą. Psychozą. W każdej jest, kurwa, psychoza. Wszyscy święci tych chrześcijańscy na jakichś krzyżach umierali, ukamieniowali ich za tego, tego kurwa do góry nogami, tego poćwiartowali, tego spalili, tamto ukamieniowała, bo ona z tym poszła. Ten homoseksualistą był i wisiał, kurwa. <laughs> Kurwa, to wiecie, no. Nie jest bezpiecznie, nie? Ja broń ze sobą zawsze. Broń, broń, siadaj bronka, siadaj, musi być ze mną zawsze broń. <laughs> Bo kurwa chuj wie, co cię tutaj spotka. O, ładny, fajny gołąb. Tak to jest. O, i kot fajny też. Słuchajcie, kończę, bo pierdolę już głupoty, nie? Przepraszam, że przeklinam. Podzielcie się tym jakoś. <clears throat> A tam wiecie, no to jest tam. Będziemy szli dalej, nie? Zostawiam, tak jak mówię, ten o islamie i ten to wideo też tutaj na parę tygodni. Potem wrzucę tylko na prywatną listę i będą mieli tylko ten dostęp ludzi, którym ja ufam, bo ja nie mam ochoty mieć kłopotów za to osobiście, bo ja wyraziłem swoje zdanie, ktoś inny wyraził i co ja myślę, <clears throat> ale że to nie pasuje, kurwa, wiecie, w ogólną narrację i że to ktoś będzie uznawał, że to jest obraźliwe albo coś. Ja mam w dupie, nie? Ja mam swoją religię, Jebomira wymyśliłem, własnego Boga i dlatego ja, kurwa, mam pewne prawo wypowiadać się w tej sprawie w pełnym zakresie i tak jak lubię, okej? Dobra, trzymajcie się, czołem, skończę. Chyba trzeba kończyć już teraz. Sekundę, sekundę. Gdzie ja tutaj jadę? Tragedia, tragedia, co to z wami robię. Za każdym razem się gdzieś gubię. <laughs> Bayern Arena. Ja teraz skończę. Ops. Ja.